Siemanecko widzowie, ze mną jest Kacperek.
Siemanko.
Dzisiaj mamy dla Was trzy saszetki z dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego, jak chodzi o FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Zaczynamy od najstarszej edycji. Otwieramy po kolei paczuszki, patrzymy, co w nich wypadło i piszecie mi w komentarzach według Was, która paczuszka była najlepsza. Dobra, zaczynamy, Kacperek. <clears throat> No i pokaż mi, ja to szybko wezmę. No na, na koniec damy. No i dobra, piszcie w komentarzach, która paczka najlepsza, z której edycji według Was. Przeszykuj się na dwa tysiące dwudziesty piąty. Dawaj, Kacper. Sony. No i teraz najnowsza edycja. Według mnie pudełko, czy pudełko, opakowanie według mnie jest najfajniejsze w najnowszej edycji. O, czekajcie, żeby nie było widać tych najlepszych kart. Przełożyliśmy na koniec. Balde. Patrzcie, Bellingham na czerwonym. Dobra, zapraszam Was do komentowania, która paczuszka była najlepsza. Trzymajcie się, hej!
Pa.